No właśnie, dlaczego nie można używać plecionek wszędzie na przykład? Dlaczego są komercje, które zakazują używania plecionki, czy to na lince głównej, czy często też na przykład na przyponie? Przecież plecionka ma tyle dobrych cech. Jest praktycznie zerowa rozciągliwość, więc branie przekazuje automatycznie na szczytówkę. Widzimy branie od razu, możemy od razu zareagować. Do tego jest mega wytrzymała. Cienka średnica, duża wytrzymałość, dzięki czemu możemy na przykład daleko rzucać, możemy łowić większe ryby. No i jaki jest minus tej plecionki, że zakazują jej używać? Dla wędkarza minusem użycia plecionki może być to, że ona przez tą właśnie niską rozciągliwość nie wybacza błędów, czyli mniej ryb możemy wyholować, jeżeli będziemy robić to mniej umiejętnie, jeżeli nie mamy jeszcze takiej wprawy w holowaniu ryb, jeżeli po prostu nie mamy takiego doświadczenia, albo zwyczajnie czasami gdzieś tam coś pójdzie nie tak. Więc minus dla wędkarza. Ale dlaczego łowisko zakazuje używania tej plecionki? Wiecie co, no jest to po prostu zrozumiałe. Podyktowane jest bezpieczeństwem ryb. Rybka, która natrafi na wędkarza, który jeszcze nie ma dużej wprawy w łowieniu, chociażby plecionkami, albo w ogóle w wędkowaniu, w łowieniu na przykład większych ryb. Jeżeli natrafi na taki zestaw, gdzie będzie zbyt sztywna wędka, zbyt mocno dokręcony hamulec, albo wędkarz po prostu będzie na tej plecionce robił mega wielkie zacięcie, to może to spowodować, że ryby później będą pływały z powyrywanymi pyszczkami. Ja, słuchajcie, widziałam już rybę, która w ogóle warg nie miała, tylko taki otwarty otwór gębowy. I y, po prostu każdy właściciel, który dba o łowisko, a jest ono udostępnione tak ogólnie dla każdego, również takiego zwykłego, szarego Kowalskiego z ulicy, który po raz pierwszy chce połowić ryby, to jeżeli dba o ryby, to zakazuje po prostu używania plecionki jako linki głównej. Czasami też jest zakaz na przyponach, bo widząc właśnie, jak niektórzy wędkarze, łowiąc na przykład na metodę, gdzie jest już nawet samo zacięcie, jeszcze docinają tą rybę, to mogą tą plecionką rozcinać tutaj gdzieś, czy nawet w kąciku, czy w ogóle w wargę, albo holując na całkowicie dokręconym hamulcu, rozcinają tymi plecionkami po prostu rybkom pyszczki. To jest wszystko podyktowane po prostu dobrem ryb.
Ale słuchajcie, nie wszędzie jest zakaz stosowania plecionek. Plecionka przez te właściwości właśnie mało rozciągliwe e, daje nam jeden ogromny plus, a mianowicie kiedy wędkujemy w okolicach zawad. W miejscach, gdzie są, no, no są takie łowiska po prostu, które stawiają głównie na wędkarzy doświadczonych, gdzie są bardzo duże ryby, gdzie istnieją na przykład zapisy dużo wcześniej, trzeba się zapisać, żeby na takie łowisko się móc w ogóle dostać. I tam na przykład przy wywózce jest dozwolone stosowanie plecionek, ponieważ one chronią rybę przed chociażby wpłynięciem w te zawady. Więc to jest taki przykład, że są miejsca, gdzie można używać plecionek, ale na P Z W możecie używać też plecionek, przynajmniej w większości, chyba że są jakieś indywidualne zasady. A tak lepiej nauczyć się tą metodą łowić na żyłce. Żyłka wybacza błędy, ma też dużą rozciągliwość, więc tutaj trzeba uważać, jeżeli chodzi o te zawady. Jeżeli kładziemy zestaw gdzieś daleko od brzegu, ale pod jakieś krzaki, to trzeba mieć tą świadomość, że żyłka na pewno się rozciągnie i to do pewnego stopnia. Niektóre żyłki rozciągają się nawet powyżej dziesięciu procent, czyli na stu metrach będzie to dziesięć metrów, a niektóre nawet i więcej. Dlatego lepiej wybierać po prostu federowe żyłki o jak najmniejszej rozciągliwości. Wtedy będziemy pewni, że nasz zestaw jest na tyle sztywny, że pokaże nam branie z odległości, ale też na tyle rozciągliwy, że będziemy mieli mniej strat, więcej ryb wyholowanych. Także no, plecionka super sprawa, na przykład w federze klasycznym ja używam głównie na zawodach, bo tam łowi się średnie i mniejsze ryby, czasami bardzo małe ryby, ale trzeba ich ło-, nałowić jak najwięcej, więc ona przekazuje świetnie brania na bardzo delikatną szczytówkę. A jeżeli chodzi o metodę, o komercję i łowienie większych ryb albo zawody metodowe, tylko i wyłącznie żyłka.